Wstrząsające wieści o Stanisławie Celińskiej. Narastający ból. 27 września 2025 roku. Stanisława Celińska poinformowała, że odwołuje i przesuwa najbliższe koncerty. Powód to narastający ból kręgosłupa i konieczność przyspieszenia terminu operacji. Jest mi bardzo przykro, napisała artystka w komunikacie do fanów. Stanisława Celińska odwołuje koncerty. Co się dzieje? W emocjonalnym wpisie Celińska przekazała, że ze względu na stan zdrowia nie wystąpi w październiku i listopadzie, a nowe terminy poda po rekonwalescencji. Poprosiła o wyrozumiałość i zapewniła, że wróci na scenę, gdy tylko pozwoli na to zdrowie. Niestety tak się złożyło, że z powodu narastającego bólu musiałam przenieść termin operacji kręgosłupa na bliższy. W związku z tym koncerty październikowe i listopadowe zostały odwołane lub przeniesione na inne terminy. Jest mi bardzo przykro z tego powodu, bo uwielbiam te koncerty i spotkania z Państwem po występach, napisała. Jakie koncerty już odwołano? Instytucje kultury zaczęły publikować komunikaty o zmianach w repertuarze, m.in. Teatr Dramatyczny w Płocku i Dzierżoniowski Ośrodek Kultury potwierdziły odwołanie występów Celińskiej z powodu choroby. Organizatorzy zapowiadają zwroty lub wymianę biletów. Problemy ze zdrowiem Stanisławy Celińskiej. Artystka wielokrotnie wspominała o tym, że jest niepijącą alkoholiczką. To jeden z problemów, z którym zmagała się przez dużą część życia. Jak się okazuje, to nie jedyna trudność, jeśli chodzi o jej stan zdrowotny. Ból kręgosłupa narasta, ale gwiazda nie podała dokładnej przyczyny. Miejmy nadzieję, że to nic poważnego.